By móc w sposób analogowy zadawać częstotliwość wyjściową falownika, należy pod jego zaciski dziesięć V, A I jeden oraz zero V podłączyć taki oto potencjometr, a następnie klikając przycisk M przejść do menu, gdzie należy zmienić parametr P tysiąc na wartość dwa, co oznacza, że źródłem częstotliwości zadanej będzie wejście analogowe A I jeden. Teraz uruchamiając falownik widzimy, że częstotliwość możemy zmieniać, regulować za pomocą potencjometru.